A tu mamy ofertę dzisiejszego dnia, jeśli chodzi o domy. Dom z tytułu, że jest w samym centrum Font den Carros, pięknym widokiem na góry, które są dookoła. Do Gandii osiem kilometrów, czyli do plaży gdzieś jedenaście. Z potężnym tarasem. Wiadomo, dom jest do remontu, ale trzy kondygnacje. Na dole plac Ayuntamiento, Dom Kultury. I ten dom jest wystawiony za pięćdziesiąt sześć tysięcy euro, ale ofertę można złożyć. Mamy teraz takie czasy. Można spróbować i, i z trzydzieści czy z dwadzieścia tysięcy. Jak kto uważa. Oglądamy od góry. Czyli widzieliśmy tarasik. Schodzimy na kondygnację numer dwa. Tu mamy jedno pomieszczenie, drugie, trzecie. Wiadomo, trzeba to uszczelnić, zrobić, ale jest to bardzo interesujące. Kondygnacja numer dwa. I znowu jeden pokoik, drugi, łazienka, trzeci pokoik i łącznie bardzo dużo pokoi. I schodzimy na dół. Ważne, że nie jest zagrzebiałe. Tutaj mamy kolejną kuchnię. Ostatni pokoik. Mała łazieneczka.
Kurwa, to jest inna instalacja, wiesz?
I z zewnątrz wygląda to na duży, duży dom. Zapraszam do zapytania.